No minęła połowa listopada, nie zmienia to faktu, że zaczynamy kolejne nowinki, na które serdecznie Was zapraszam. O tym, jak grają Arabowie. Dla fanów piłki nożnej Ronaldo też tam jest. Saudi Pro League. Premiera 21 listopada. Jakiś podejrzany gościu, jakaś słuchawka douszna i cyk, cały sezon świąteczny poszedł w pi... Carry-On. Premiera 13 grudnia. Historia Maryi, spokojnie, nie wyszło tak źle, jak się wydaje. Wygląda obiecująco. Mary. Premiera 6 grudnia. Nocny Agent wrócił po prawie 2 latach. Co prawda nie z mlekiem, ale z nową dawką akcji. Nocny Agent sezon drugi, premiera 23 stycznia. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam was na Krzysiek Poleca. Na razie.